Wielu klientów potrzebuje pewności. Często słyszę o obawach, co się stanie, kiedy deweloper zbankrutuje. Dlatego pokazuję, jak naprawdę chronimy Twoje pieniądze. Od ośmiu lat jestem w Gruzji, nie tylko inwestuję, ale działam jako deweloper. Dlatego w White Palm współpracujemy tylko z firmami, które same przeszły mój rygorystyczny proces selekcji. Najważniejsze kryterium to gwarancja bankowa. Bez niej nie współpracujemy. Co to daje? Bank wypłaca deweloperowi kolejne transze po każdym skończonym etapie budowy. Jeśli firma napotyka problem, to bank dokończy budowę i pokryje wszystkie koszty. To działa tak samo jak w krajach zachodniej Europy, jak w Niemczech, Norwegii czy Szwajcarii. Dzięki temu Ty kupujesz nie dziurę w ziemi, ale bezpieczną inwestycję z pełnym wpisem do księgi wieczystej. Dzięki temu cały proces jest bezpieczny i kontrolowany. Nie ryzykujesz nieświadomie, masz pełną ochronę bankową i wsparcie ekspertów. White Palm prowadzi Cię krok po kroku, masz wsparcie polskiego zespołu na miejscu. Nikt nie zostawia Cię samego z dokumentami. Napisz kontakt w komentarzu, jeśli chcesz porozmawiać z nami i zobaczyć listę zweryfikowanych deweloperów.